Widzowie, i gramy już. Więc dobra, no zostawcie, no wiecie, The Baby Yellow gramy. Więc no zostawcie subskrypcję i lajka, ja nie wiem, co tutaj się dzieje teraz. Co tutaj się odwala? Aha, w ogóle mamy epilog. Mówiłem wam już w poprzednim. Bardzo przepraszam, Neft. Ej, to jest ten robocik! Muszę się stąd, aha. Czuję się żółto, bardzo żółto. Żółto, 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 żółto. Aha, okej. Odsuń się, odsuń się. Dwa razy, aha. Chodź, możemy je powstrzymać. Ona o tym nic nie wie. Ruszamy? Tak, ruszamy. Tak, zakończymy to wreszcie. A niedawno byliśmy jeszcze w tym jakby daycare'ze. Dziękujemy za grę, to nie koniec. Aha, okej, dobra. Wybór rozdziału. Czwarty. Objawienie może, nie wiem. Kurde, co to się od-, odwaliło? Nie wiem. Co tu się odwaliło, to ja dosłownie nie wiem. Kurde. Musimy zobaczyć jeszcze raz. The Baby in Yellow. Dobra. Musimy... Dobra, objawienie. Nie, objawienie już mamy przecież rozdziału. <coughs> Dobra. Czyli wychodzi na to ogólnie, że już tak jakby skończyliśmy. Aha. No dobra. To może jeszcze zobaczmy tak. Resetuj. Coś, co ja teraz zrobiłem? No dobra. Skoro to już em, objawienie zrobiliśmy, wszystko zrobiliśmy, to tak, to chyba był na, najwidoczniej taki bardzo krótki odcinek. Więc dobra. Więc zostawcie na subskrypcję i lajka, do, no bo to już koniec. Więc dobra, widzimy się może jeszcze dzisiaj. Ten kod. Tuladzizi. No. Oho. Dobra, i widzimy się może jeszcze dzisiaj. Em, więc no, widzimy się w następnym odcinku, a dokładnie w nas, em, w tej, em, kurde, em, w, poczekaj, w pierwszej części Garten of Banban osiem. Więc do zobaczenia w nas, no dobra, już mówiłem, pa.